Mała energetyczna przypominajka. Wiele osób, które myśli o tym, że są kreatorami swojej rzeczywistości, podchodzi do tego mniej więcej tak, jak nam się wydaje, że, czy jak wiemy z przekazów, że Bóg wykreował rzeczywistość, czyli powstało z niczego powstało coś. I ponieważ mamy zakorzenione w sobie takie myślenie, to dla wielu osób podejście do koncepcji pod tytułem jesteś twórcą swojej rzeczywistości jest bardzo trudne, bo wiele osób nie wierzy, że to jest możliwe, albo wydaje im się, że oni są za słabi, żeby mogli coś z niczego stworzyć. Ale tak naprawdę to wszystko nie na tym polega. Polega to na tym, że my się spotykamy z tym, co już istnieje. Wszystko, czego pragniesz, wszystko, o czym myślisz, pomyślisz, wszyscy ludzie, wszystkie wydarzenia, wszystkie miejsca, sytuacje, pieniądze, okoliczności, to wszystko już po prostu istnieje, a my się z tym spotykamy. I to, dlaczego się z pewnymi rzeczami spotykamy, a z innymi nie, w jaki sposób się z tym spotykamy, to jest właśnie kwestia energii i tak naprawdę to kreujemy sobie w życiu. Kreujemy sobie spotkania z tym, co już istnieje i kreujemy je na podstawie czy dzięki naszym myślom, naszym odczuciom i naszym przekonaniom. Więc pomyśl sobie nie o kreacji, tylko o spotykaniu i w ten sposób być może będzie Ci łatwiej odnaleźć się w tej energetycznej rzeczywistości. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, dołącz do kursu. Link oczywiście znajdziesz w bio. Pa, pa.